Znamy grupy Mistrzostw Świata. Jest pan zaskoczony rywalami reprezentacji Polski? Jak pan ich ocenia?
Nie, nie jestem zaskoczony, ponieważ ci rywale się powtarzają. No, będzie parę okazji do paru rewanżów. Przede wszystkim będzie okazja do rewanżu za Igrzyska Olimpijskie z Australią na przykład. Nie boję się dolosowanej drużyny ze strefy afrykańskiej, bo myślę, że sobie z tą drużyną poradzimy. No wiadomo, najtrudniejsze zespoły to jest Serbia i Argentyna. Ja bym się tutaj o tą pierwszą fazę za bardzo nie martwił. Myślę, co będzie dalej. Nie podejrzewam, że nie wyjdziemy z grupy. Na pewno wyjdziemy z grupy, przynajmniej tak mi się wydaje, ale potem trafiamy na grupę D. No, tam to jest grupa śmierci ewidentna. Myślę, że tam najprawdopodobniej jeszcze trafią Amerykanie, reprezentacja Stanów Zjednoczonych. Widowiska siatkarskie będą na pewno przednie, ale my myślmy, co nas potem czeka. Ale z drugiej strony prawda jest taka, że skoro mamy zdobywać medale, musimy wygrywać z najlepszymi i tutaj nie ma dwóch zdań. Jeszcze jedna rzecz mnie cieszy, jak najbardziej uczciwe losowanie, bo powtarzam to wszystkim, mam cały czas w pamięci 2010 rok i Włochy. Niestety miałem nieprzyjemność komentować te mistrzostwa. Wtedy Polska, nie tylko że Polska przegrała, ale jeszcze były kombinacje, wszystko ustawiane pod reprezentację Włoch, która de facto też medalu nie zdobyła. Ale z ogromnym niesmakiem z tych mistrzostw wracałem. Dlatego cieszę się, że to wszystko tak tutaj przebiegło i naprawdę mamy, myślę, że z grupy na pewno wyjdziemy. Co będzie dalej, nie wiem.
Miałem okazję rozmawiać z Marcinem Możdżonkiem i Pawłem Zagumnym na temat występu na Stadionie Narodowym. Oni mówią, że to dla nich jest problem, bo tam brakuje między innymi punktów odniesienia na Stadionie Narodowym i ciężko jest się przerzucić z hali na Stadion Narodowy. Czy pan ma takie samo zdanie i czy pan podziela tą tezę?
Zdecydowanie, no na pewno będzie to wymagało na pewno paru treningów, żeby się z tą halą, z tym stadionem zastanowić, chociaż to będzie hala, bo to będzie dach, to będzie jakaś jedna wielka hala. Myślę, że oni sobie znajdą punkt odniesienia. Myślę, że dobrzy gracze potrzebują, nie wiem, już patrząc tylko i wyłącznie na mecz, jednego seta góra, aby się przyzwyczaić do panujących warunków. Myślę, że będzie to kapitalne widowisko przede wszystkim, ponieważ będzie 58 czy tam 60 tysięcy ludzi, więc tutaj bym upatrywał tej całej scenerii, a mecz zależy sobie kogo weźmiemy, czy weźmiemy kogoś z tej strefy afrykańskiej, czy od razu mocnego przeciwnika. Ja myślę, że fajnie byłoby zagrać z Serbią na początek. Na takim stadionie, przy tylu kibicach. Myślę, że jak będziemy dobrze przygotowani, to to wygramy. Z tymi punktami odniesienia może być kłopot, ale mówię, dobrym zawodnikom to nie będzie przeszkadzało.
Stefan Antiga według pana będzie miał pełną reprezentację, czyli między innymi Pawła Zagumnego, który nie grał przez zeszły rok, jeżeli chodzi o reprezentację. Co się stanie z Mariuszem Wlazłym? Małgorzata Glinka wróciła do reprezentacji, trudno, na przegrane eliminacje, ale wróciła. Czy stawiałby pan na Mariusza Wlazłego, czy w tej chwili już są atakujący na o wiele wyższym poziomie niż Mariusz Wlazły?
Nie, jeśli chodzi o poziom, to na pewno nie, na pewno mu dorównują w kraju, ale on cały czas utrzymuje się w bardzo dobrej formie i gra na dobrym poziomie, na światowym poziomie. To wszystko od niego zależy, czy on będzie chciał wrócić. Ja tego nie wiem. No, na wielu imprezach nie grał ostatnich i dla niego ten powrót będzie ciężki. Wszystko w rękach Stefana i Mariusza Wlazłego. Jeśli będzie chciał wrócić, myślę, że Stefan z otwartymi rękami go przyjmie. Jeśli nie, to nic na siłę. Są inni. Paweł Zagumny, nie wiem, też sygnały dawał różne, że będzie rozmawiał. Pewnie będzie gotowy do grania, no ale w ogóle tak, nie możemy porównać tego z dziewczynami, bo żeńska reprezentacja była tworzona ad hoc po to, żeby wygrać jeden turniej i pojechać na Mistrzostwa Świata. To się nie udało. My ten awans mamy, teraz mamy czas, może nie bezpośrednio na przygotowania, ale no już teraz będzie Antiga musiał zacząć bardzo intensywnie pracować nad powołaniem tej drużyny, a potem dopiero będzie ten czas na przygotowania. No, nie wiem, na pewno się znajdą jakieś ciekawe nazwiska, może nie, może coś ma w rękawie jeszcze, może kogoś wyciągnie takiego, kto akurat wypłynie na tych mistrzostwach. Nie wiem, poczekajmy na te wszystkie rozstrzygnięcia, a myślę, że Stefan ma już to w głowie poukładane. Mariusz Wlazły na pewno by się przydał.